Okej, zanim to zaczniemy, powiem wprost. Nie, nie bronię doktora Napierały. Twierdzę, że jest dużym chłopcem i potrafi się obronić sam, co już wygląda na to, że chyba zrobił, bo nagrał jakiś tam filmik, jeszcze nie oglądałem. To, co tutaj mnie sprowadziło, moi drodzy, to korwinizm. Chociaż nie do końca. Taki kuc bez kuca. O co chodzi? Wyjdzie w praniu, jedziemy.
Byłem jakiś czas temu na szkoleniu dziennikarskim, znanym jako Szkoła Dziennikarska Henry'ego Hazlitta, organizowanym przez Fundację Wolności i Przedsiębiorczości.
Większość takich fundacji, tak zwany trzeci sektor, organizuje, można powiedzieć, że szkolenia, warsztaty, to się bardzo szumnie nazywa, ale głównie ma na celu przepchać ich własną agendę. Oczywiście nie mówię, że dokładnie ta fundacja działa na tej samej zasadzie, po prostu wychodzą z założenia, że większość rzeczy, które zazwyczaj lecą na podobnych warsztatach, powinniśmy traktować z przymrużeniem oka.
Tam jeden z redaktorów piszących do Rzeczpospolitej postawił przed uczestnikami kursu pytanie, czy istnieje coś takiego jak obiektywne dziennikarstwo? Wywołała się pomiędzy uczestnikami kursu dyskusja, z której ostatecznie doszliśmy do wniosku, że wtórował nam w tym wniosku także pan prowadzący z Rzeczypospolitej, który powiedział, że owszem, jego zdaniem nie istnieje coś takiego jak dziennikarstwo obiektywne, istnieje jednakże coś takiego jak dziennikarstwo rzetelne.
I to się zaczyna moment, w którym postanowiłem nagrać ten materiał. Jebana, liberalna względność.
A wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Ehm, ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, kiedy sobie nie radziłem, kiedy byłem sam i co ciekawe, to właśnie przypadkowe spotkania wpływają na nasze życie. Chodzi o to, że kiedy wyznaje się pewne wartości, nawet pozornie uniwersalne, bywa, że nie znajduje się zrozumienia, które by tak rzec, które pomaga się nam rozwijać. Ja miałem szczęście, by tak rzec, ponieważ je znalazłem i dziękuję życiu. Dziękuję mu. Życie to śpiew, życie to taniec, życie to miłość. Wielu ludzi pyta mnie o to samo, ale jak ty to robisz, skąd czerpiesz tę radość? A ja odpowiadam, że to proste. To umiłowanie życia. To właśnie ono sprawia, że dzisiaj na przykład buduję maszyny, a jutro, kto wie, dlaczego by nie, oddam się pracy społecznej i będę od choćby sadzić mm, dosyć marchew.
Powiem to samo co zawsze. Jeśli mówimy o filozofii, wierze, wychowaniu, upodobaniach, kulinariach, istnieje pewna doza subiektywizmu, z którym możemy podchodzić do rzeczy. Natomiast nigdy pod żadnym kurwa pozorem nie powinniśmy podchodzić subiektywnie do faktów. Fakty są obiektywne, wydarzyły się.
Miały miejsce w przeszłości. Nigdy, pod żadnym pozorem nie powinny zostać zmieniane na zasadzie jakiegoś widzimisię. I jedynym zafajdanym zadaniem dziennikarzy od samego początku było przedstawienie tych faktów. A jeśli ktoś głosi takie marcinkowe tezy, ponieważ tak pierwszym, który powiedział, że dziennikarstwo wcale nie musi być obiektywne na polskim poletku, że tak to określę, żeby nie powiedzieć gorzej, był Marcin Rola, to jedyne, co mu trzeba powiedzieć, to po pierwsze, że tak się właśnie rodzi szuria, a po drugie...
Weź ty już spierdalaj do domu.
I myślę, że tą samą zasadę możemy zastosować do kwestii krytyki, którą możemy wystosowywać względem kogoś. Wszak duża część działalności dziennikarzy polega właśnie na krytyce.
Nie. To znaczy i tak i nie. To znaczy zacznijmy od początku. Celem istnienia zawodu dziennikarza jest zrelacjonowanie faktów. Niestety na pewnym etapie rozwoju kapitalizmu dziennikarze zauważyli, że bardziej otoczka jest opłacalna. Z tego tytułu, aby mieć coraz większe zyski, zaczęli przedstawiać fakty w coraz bardziej krzywym zwierciadle. Początkowo oczywiście kryjąc się w bezpiecznej sukience starej babci satyry, wszak śmieszki nikomu jeszcze nie zaszkodziły, prawda? Potem jednak przyszło coś takiego jak dziennikarstwo krytyczne, czyli innymi słowy na podstawie faktu cały tekst na temat tego, co dana persona sądzi. Ten typ na marginesie stworzył dwójkę niechcianych dzieci, czyli przede wszystkim dziennikarstwo snobistyczne, ale także wraz z rozwojem dzisiejszej techniki, chociaż według mojej opinii bardziej kultu względności, chłopskorozumizm. Bo wiecie, teraz nie musisz ukończyć jakichś studiów, męczyć się nad czymś takim jak warsztat dziennikarski, warsztat historyka, standardy dziennikarskie, etyka. Dzięki kamerce i dostępowi do internetu, a nieraz nawet dzięki samej klawiaturze, nawet twój stary pijany jest w stanie strugać wielkiego dziennikarza. Idealny efekt takiego eksperymentu, gdzie bierzemy kompletnego chłopka roztropka, golimy na łyso, ubieramy w garnitur i dajemy do internetu, żeby głosił te swoje nacjomądrości, możemy zaobserwować choćby na różnych hinduskich, bombajskich platformach. Coraz częściej dzisiaj obserwujemy dziennikarskie komory echa, gdzie ludzie skupieni wokół właśnie tejże otoczki gromadzą się tylko i wyłącznie po to, żeby jej wysłuchać. Fakty, mimo że zaprezentowane rzetelnie i stanowiące podstawę całego rozważania, są w ogóle gdzieś ściągnięte na plan dalszy na rzecz rozważań autora. Przykładowo, prezes Kaczyński przewrócił się w Sejmie.
Fakt przedstawiony w wielu mediach w sposób rzetelny, obiektywny, faktyczny oraz autentyczny doprowadził do szerokiej gamy dyskusji, począwszy od tego, że Kaczyński nie jest w stanie rządzić państwem, ponieważ wypierdala się na schodach, przez rozważania, kto mu chciał się pomóc podnieść, a kto nie, oraz tego, kto gdyby był na tej sali, to by mu pomógł albo nawet w ogóle uratował go przed tym upadkiem, na szurskim pierdolamento, że prezesa przewróciły służby, żeby pokazać słabość państwa, kończąc. Co doprowadziło, że przez jakiś plus minus tydzień mieliśmy srakę na temat zwyczajnego przypadku, że facet się wywalił. Czy to jest konstruktywne dziennikarstwo?
Raczej nie.
Czy nie dość, że przyniosło ono zysk, to mało tego jeszcze każda komora echa dostała to, co chciała?
Jeszcze jak?
Tylko wiecie, ja mam wrażenie, że nie o to w dziennikarstwie chodziło. Jeśli ktoś chce się bawić w jakieś względności, subiektywizmy, oczywiście ma do tego pełne prawo. Tylko błagam, niech nie nazywa tego na twaroga i światłowoda dziennikarstwem. I to jest oczywiście moja osobista opinia w tej sprawie. Tymczasem
Ja spierdalam.
to tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was do obejrzenia kolejnych oraz w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeśli chcecie podesłać temat, też możecie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie. Do następnego. Hej, hej!